No, minister Waszczykowski obok spraw stricte istotnych z punktu widzenia tak, państwa polskiego, wyłącznie jak choćby sprawy wraku, który, który minister Waszczykowski jednoznacznie chce bardzo mocno w czasie tej rozmowy postawić, chce wykorzystać tą rozmowę i chce poprosić naszych sojuszników, Amerykanów, też kraj, który ma ogromny wpływ na Pakt Północnoatlantycki w ogóle, o pomoc. Takie prośby zostały już skierowane od razu, ale
A w jaki sposób Stany Zjednoczone mogą nam pomóc w odzyskaniu wraku?
no, wiele szans niestety już minęło. Minęło siedem lat od katastrofy smoleńskiej. Były na to szanse. Można było choćby użyć artykułu czwartego Paktu Północnoatlantyckiego, który mówi o zwołaniu konferencji przywódców krajów NATO. To niestety już, gdyby to było wykorzystane siedem lat temu, przyniosłoby to bardzo duży efekt. Teraz to będzie efekt mniejszy, ale liczymy na to, że to zostanie włączone do pewnego pakietu negocjacyjnego między obozem Zachodu a Moskwą, żeby między innymi Rosjanie mieli okazję pokazania światu, że nie mają nic do ukrycia.
Ale skoro te relacje między Rosją a Stanami Zjednoczonymi nie są takie, jakie by chciał Kreml, to czy ta prośba Stanów Zjednoczonych o przekazanie, o zwrot wraku Polakom będzie skuteczna w ogóle?
Będzie skuteczna, dlatego że Donald Trump jest bardzo pragmatycznym politykiem. On się wywodzi z biznesu, gdzie liczą się efekty i my mamy nadzieję, że w czasie negocjacji, które będą, tak jak mówię, to pragmatyczny człowiek, które będą bardzo skuteczne, bardzo konkretne, również te elementy pokazania światu, że Rosja nie ma nic do ukrycia, będą